Chudnij we śnie dzięki tylko dwóm składnikom. Twoi znajomi będą myśleć, że zrobiłeś liposukcję. Aby przygotować tę bombę spalającą tłuszcz, potrzebujesz jednej średniej marchewki. Obierz ją i pokrój w plastry. Marchew pomaga oczyścić organizm, usuwając toksyny i nadmiar tłuszczu. Umyj dokładnie dwie limonki i pokrój je na małe kawałki. Limonki to jeden z najlepszych naturalnych sposobów na odchudzanie, ponieważ pomagają zmniejszyć odkładanie się tłuszczu i redukują wzdęcia. Przygotowanie. Włóż wszystkie składniki do blendera, dodaj pół szklanki wody, zamknij pokrywkę i miksuj przez około 2 minuty. Następnie przecedź mieszankę przez drobne sitko do czystej miski. Stosowanie. Pij to każdego wieczoru przed snem przez tydzień, a wkrótce poczujesz się lżejszy i szybko stracisz na wadze. Aby uzyskać lepsze rezultaty, stosuj shilajit, naturalny suplement diety zawierający ważne minerały, które przyspieszają metabolizm tłuszczu i pomagają oczyścić organizm. Jeśli szukasz wysokiej jakości produktu, znajdziesz link w moim profilu.